Witamy w ogrodzie w Przemoczu. Dzisiaj mamy 15 sierpnia 2020 roku. Mamusia przyjechała do Przemocza przed wielu, wielu laty. Jakie masz wspomnienia, mamuś, związane z tymi dniami?
No, ten dzień 15 sierpnia jest bardzo taką pamiętną datą, bośmy właśnie przyjechali tutaj na te ziemi odzyskane. Właśnie wyjechaliśmy z miejscowości Sambora. No i 3 tygodnie jechaliśmy tutaj do Szczecina. Nie wiedząc, jak wsiadaliśmy właśnie w Samborze, myśmy nie wiedzieli, gdzie jedziemy, bo to właśnie Rosjanie prowadzili ten pociąg i nikomu nie zdradzali, dokąd my jedziemy.
A gdzie leżał Sambor?
Sambor to jest województwo lwowskie, to właściwie to jest już w tej chwili lwowskie terytorium, a kiedyś było nasze polskie. A myśmy tam zamieszkiwali przecież od wielu, wielu lat, wielu lat. Także to były tereny polskie. Robili wszystko, wywieszki, żeby się wyprowadzać, bo rzeczywiście zaczęli już coraz to częściej mordować, spalać domy i także bardzo żeśmy się źle czuli już tam. No i w ten czas całe miejscowości wyjeżdżały tutaj. Wyjeżdżały, ale właśnie tak jak powiedziałam, nie wiedzieliśmy dokąd. No wreszcie dojechaliśmy po różnych perypetiach, po rzeczywiście problemach wielkich, bo mosty były zniszczone, więc były problemy takie, że może nie przyjedziemy, może się ten most zawalić. No więc nasi rodzice, bo ja miałam w ten czas 6 lat, nasi rodzice bardzo modlili się o to i żeby szczęśliwie jakoś dobrnąć gdzieś, gdzie nas wiozą. No, wreszcie dojeżdżaliśmy już tutaj do tych ziem odzyskanych, no to tak zatrzymywaliśmy się, na przykład w Stargardzie, w Dąbiu. Później wreszcie zawieźli nas do Goleniowa i powiedzieli wysiadać i już koniec. Także w ten czas chciał, nie chciał, musieliśmy wszyscy. I cały transport właśnie wysiedlili nas na dworcu, naprawdę prawie na gołym dworcu, tam jakie i krowy były, i konie niektórzy mieli, i jakiś drób, i wszystko, wszystko tam właśnie musieliśmy właśnie pozostawić. I w ten czas zaczęli nasi rodzice, jadąc już, poszukiwać, gdzie mogą zamieszkać, bo to właściwie to jest sierpień, a nie mamy nic, ani chleba, ani ziemniaków, niczego nie ma. A tu dzieci przeważnie każdy miał czworo, pięcioro dzieci, więc każdy chciał, żeby cokolwiek uzyskać, żeby przeżyć. No więc akurat wojsko jakieś, przyjechali jacyś wojskowi i zaproponowali naszym rodzicom, że jakaś miejscowość jest tego bardzo ładna i tak dalej, że tam możecie zamieszkać, jeszcze zboża na polach są, jeszcze w piwnicach ziemniaki są i tak dalej. No i rodzice w ten czas, no rzeczywiście to już trzeba. I prawie no cała wieś Przemocze właśnie wybrało się tutaj żołnierze na tych drabinach, dużych wozach, zaczęli przywozić tutaj do Przemocza właśnie tych wszystkich mieszkańców, którzy tym transportem tutaj jechali. No i to było 15 sierpnia, no przyjechaliśmy tutaj z 45 roku.
Którego roku?
Zobaczyliśmy domy bez okien, bez drzwi. <laughs> Naprawdę, że spustoszenie, na ulicach jakieś są meble, no, jakieś rozbite samochody na podwórkach, w mieszkaniach, na przykład u nas bandaże jakieś wisiały takie, bo jakiś tam u nas był, nie wiem, to był nie szpital, ale jakieś pogotowie ratunkowe czy jakieś. No i w ten czas rzeczywiście każdy zaczął zajmować domy. Kto gdzie mógł, no więc każdy sobie pozajmował domy i zaczęli ludzie już mieszkać, ale że nikt nikogo nie mógł po prostu odnaleźć, bo po prostu te domy były tak podobne, że gdyby powiedział nawet, że tam jakiś dom czy tamto, to nie trafił na ten dom. No to więc wystawiali jakiś mebel, czy jakiś rower, czy coś takiego. Także już potem, no wiesz, to jak się umawiali, to wiesz, tam będzie rower stał pod domem, czy będzie jakiś fotel stał, czy coś takiego. I tak żeśmy się rozpoznawali. No było, no śmieszne było, ale dla nas dzieci to była frajda wielka, ponieważ myśmy chodzili, szukaliśmy zdobyczy jakieś tam, czy jakichś ładnych talerzy, czy lalki, czy no coś takiego. A nasi rodzice, no przede wszystkim poszli zboże, żeby kosić zboże, żeby dla dzieci, żeby dla nas był jakiś chleb. No ziemniaki, no były stare ziemniaki w piwnicach. No to z tych ziemniaków się korzystało, a tu jeszcze jedno pole było w Danowie, ale to nazywał się Damerfic chyba.
Właśnie ta miejscowość. I tam były ziemniaki i wojsko właśnie zawoziło starsze rodzeństwo, czy rodziców, czy kogoś tam, żeby te ziemniaki kopać. I tak i kopali, i tak jakoś z dnia na dzień po prostu jakoś się żyło. Natomiast okna to zabijało się deskami, czy takie rolety jeszcze czasem były jeszcze po niemiecki, to zasuwało się. I przy tym, czy w zimie to nawet się spało. Szron był na tych roletach, no ale niestety no, spało się w tych pokojach, bo no, nie było możliwości oszklić, czy też nowe jakieś ramy, czy coś uzyskać. No, także że to był tak no, bardzo ciekawy. Natomiast wojsko tutaj oni zwozili wcześniej już zboża na takie duże, duże sterty. No i właśnie później, kiedy młócili, to dużo ludzi tam pomagało młócić, no i na tym troszkę zyskali, bo zawsze tam zboża troszkę dostali, czy dla bydła jakiś tam owies, czy coś takiego. Także że no to były takie <laughs> czasy no, bardzo ciekawe i smutne, i wesołe. No. Natomiast <clears throat> niektórzy, tu taki wójcik był, to zainteresował się młodzieżą tutaj, więc zaczął organizować na przykład kółka teatralne. No, zrobili z jednej sali, zrobili, ponieważ tu była sala, była na razie zajęta przez części do samolotu Niemcy, tu, bo ponieważ tu są dwie ładne sale, to jedna sala była właśnie z tymi częściami i druga też, ale mniej. No to zaczęli przenosić z jednej sali do drugiej i zrobili w tym jednej sali właśnie to kółko teatralne. I także młodzież się schodziła później, no, grali jakieś sztuki takie partyzanckie, no nawet bardzo, bardzo ładne. No te nasze mamy to niejednokrotnie płakały, ponieważ tam sama treść tej sztuki to była, że właśnie na frontach ginęli ojcowie, ginęli synowie, no więc, a tutaj się właśnie też dużo ludzi było takich, że byli na Sybirze, wrócili z Syberii, no i zaczęli dom sobie szykować do zamieszkania. No i ojciec i syn właśnie zginął przez wybuch miny, która była zakopana czy gdzieś tam przy jakimś płocie, czy na ogrodzie, coś takiego. No i tak z tym wszyscy zresztą bardzo no, przeżywali właśnie tak.
No później były różne już takie zespoły, na przykład koła gospodyń też już zaczęły się tworzyć już w tych latach. I to bardzo, i to właśnie kiedy właśnie żył właśnie wójcik i z żoną, oni się bardzo tym zajmowali. Oni przyjechali z Lubelskiego, też tak samo żona jego właśnie w 1946 roku, oni przyjechali tak rok później, to nawet jak opowiadał, to on był wcześniej tu, ale żonę później sprowadził, a żona była w ciąży, to nie było lekarza, nie było nikogo. Wiózł gdzieś żonę do porodu, do Stargardu jakimś czołgiem, czy czymś tam, czy traktorem taki przerobiony tam z tych niemieckich jakichś tam traktorów, coś takiego. Mówię, a żona no po prostu na rowie urodziła mu <laughs> dziecko. No i także, no.
Jak was dużo osób przyjechało wtedy do Przemocza w 1945 roku?
Oj, wiesz, to nie powiem ci, ile to ich było, ale w każdym razie 70, no więc od początku ci powiem.
A jakie rodziny przyjechały?
Serdyński Franciszek. Później był Ziembicka Helena, inaczej Kaziszyn. No. Później był Felisiak, ale to Felisiak to był z innym, bo oni przyjechali, oni wcześniej tu mieszkali za Niemców jeszcze, ponieważ oni byli przywiezieni już do roboty do Niemców, Felisiak i Kulczyński, to oni wcześniej tu zamieszkali już. No w każdym razie, no, musiałabym rzeczywiście sobie tak rzeczywiście opisać, które, bo były rodziny, które z Poznańskiego przyjechały, bo tak się zdarzało, że przyjeżdżali na przykład na Szaber z centralnej Polski. Przyjeżdżali tutaj poszukiwać jakichś tam różnych rzeczy, no nie wiem, oni się tak zajmowali różnymi maszynami i no wszystkim zresztą. No i oni przyjeżdżali i później zobaczyli, że to jest dobrze, że to jest rzeczywiście ładna miejscowość i oni tu zamieszkali po prostu. Zajęli sobie jakieś tam tego i zamieszkali i tu byli. I także, że a nas no na pewno z 70 rodzin na pewno było. No.
Przyjechał z wami ksiądz?
Ksiądz nie wyjechał z nami, on wyjechał później i on się gdzieś na Śląsku, nie wiem czy W tym, gdzie to, gdzieś na Śląsku właśnie. Usadowił się i także on tam miał parafię i także, że bardzo nawet i sztandary te kościelne poprzewoził dużo, nawet obraz jakiś taki z kościoła też przywiózł tutaj, no, Lorenz.
A ile rodzin z tej miejscowości, z jakiej miejscowości przyjechaliście?
No to były Brześciany, to taka osiedle było Sambora. No i to właśnie, to wszystkie polskie wsie, no i także te wsie, no, wszyscy, no uciekali wszyscy, jak nie wcześniej, to później. No na przykład była taka wielka, bardzo właśnie duża miejscowość Czukiew, to tam właśnie tato pochodził z tej Czukwi właśnie. To był, przedmieście było rzeczywiście bardzo bliskie, było Sambora, nie wiem, tam 4 czy ileś kilometrów tylko było. Także tam było 700 numerów mieszkań, no, domów znaczy się. Było bardzo rozległy, bardzo ładny, bardzo stary kościół. Kościół był bardzo stary, jeszcze ja pamiętam. Mała byłam, ale tam właśnie jeździłam do wujków, do cioć, bo tam miałam i kuzynostwo tam było, to nieraz nas rodzice wywozili, jak właśnie Ukraińcy zaczęli już za dużo się panować, czy coś takiego, to rodzice nas wywieźli tam do Czukwi, bo tam było bezpieczniej. No, więc to rzeczywiście no, ta miejscowość była piękna i takie były rowy pamiętam jak były to jeszcze z tymi mosteczkami takiego do każdych domów czy coś takiego. No w każdym razie, no i w kościele też byłam właśnie tam, to schodziło się najpierw do dołu, ale bardzo piękny kościół, naprawdę duży, ładny. To 700-letni kościół teraz w ogóle jest bardzo zabytkowy prawdopodobnie. No, tak.